Dochodzimy do stacji trzeciej. Krzyż przed Grzybnem.
Aby stawić sobie tylko takie cele, których osiągnięcia jesteśmy pewni, a ich realizacja nie wymaga od nas wysiłku zaparcia się siebie. Można tak funkcjonować długo w iluzji. Jaki to ja jestem wspaniały, co postanowię, to osiągam. A wyzwanie boli, prowadzi do kryzysu, w którym musimy określić, na czym naprawdę nam zależy. Dlatego dzięki wyzwaniom określamy swoją tożsamość oraz jednocześnie kształtujemy ją na nowo, ponieważ wygrane wyzwanie nas zmienia. Świadectwo Oskara. Wyobrażam sobie, że droga krzyżowa Jezusa była sporym wydarzeniem. Tłum, który domagał się wyroku skazującego, towarzyszył potem Jezusowi. Na swojej drodze Jezus spotkał matkę, niewiastę Szymona, Jana, Marię Kleofasową, Marię Magdalenę. Ale cały czas towarzyszy mu wrogi tłum. Upadek, który zabolał bliskich, musiał pozostać trwałym śmiechu i do większej zabawy. Był popychany, opluwany, zniewalany. Śmiechował był zaklęty. Jeszcze na który próbowano go zabić. Dla tego mężczyźni na przypadek irytujący, że byli demobilizowani. I śmierć syna Petrusa zabrał wszystkich. Jezus też mógł odpuścić. On po prostu nie chciał. W końcu by go dobili, ale